Czasami się pytają, dlaczego? Jaki jest cel twojego życia? I dla nas musi być świętość, czyli dotrzeć do Pana Jezusa. Od 18 lat przynależę do inspiratorii peruwiańskiej. Jestem pełnoletnim Peruwiańczykiem już. Ta wioska, gdzie zrobiłem to zdjęcie, to jest w górę rzeki Ciapuri. Z San Lorenzo, płynąc takim silnikiem 40-koniowym, to są 3 do 4 dni drogi. Ciapra z Kandosi są to plemiona, powiedzmy, najtrudniejsze. Dlaczego? Są bardzo wybuchowi i bardzo nieufni. I czasami jak graliśmy w piłkę, właśnie w tej wiosce, gdzie była ta dziewczyna w górnym biegu, mówię, to zagramy w piłkę. Tam już chodziliśmy, odprawiliśmy tam, mszy świętej nie odprawiam tam, bo nie ma katolików, liturgię słowa. I mówię, to możemy zagramy w piłkę. No dobrze, księże. I wszyscy mężczyźni przychodzą z karabinami. Bo zawsze chodzą z karabinami. I tak, żona, karabin i on, no nie? W tej kolejności. Albo on, karabin, żona. W zależności. Ja mówię, i teraz wygraj z nimi, no nie? I to są dwaj animatorzy też z takiego wioski 28 de Julio, którzy mi towarzyszą, bo jak chodzę od wioski do wioski, nigdy nie chodzę sam. Niebezpiecznie, ze względu na zwierzęta głównie. To tam albo te tigres, albo szczególnie węże. Najgorsze są węże. Jak również jakikolwiek wypadek. Tutaj właśnie często pomagamy też żywność. Dużo ludzi jest niedożywionych. Tam, gdzie są Siawi, ta gmina nazywa się Kałapanas, to jest druga pod względem niedożywienia w całym Peru. Dzieci umierają na niedożywienie. Wielu młodych ludzi, głównie właśnie z plemienia Siawi, dzisiaj już mają pracę, są inżynierami, mają pracę, ponieważ skończyli studia wyższe dzięki pomocy ośrodka misyjnego.
Od 20 lat, tak jak śmiało w pierwszej prezentacji, wysyłamy też wolontariuszy misyjnych.
Jedziemy na placówkę i zazwyczaj poza placówkę wolontariusze sami się nie ruszają. Także o bezpieczeństwo tutaj misjonarze bardzo dbają.
I w wakacje nasze polskie, i w grudniu w tym samym miejscu w Kazembe będzie prowadzony summer camp, czyli takie wakacje oratorium letnie dla dzieci. Dziewczyny wyjeżdżają, uwaga, uwaga, Wybrzeże Kości Słoniowej. Rzeczy, dla nas wszystko jest nowe, my się w tym wszystkim cieszymy, poznajemy ludzi, my nie tęsknimy za bardzo za wami.
Chcielibyśmy Wam opowiedzieć, co my tak właściwie tutaj robiliśmy. Myślę, że dużo z nas też opowiadało swoim rodzicom co nieco, co tam się działo.
Przyjeżdżamy tutaj raz w miesiącu, to jest właściwie nasze jedno z takich ostatnich normalnych spotkań. Czeka nas teraz tylko rekolekcje, posłanie. Nie każdy z nas na tą misję, kto się tu formował, pojedzie, ale sama formacja w sobie była dla nas bardzo ważna i cenna, bo zawierała wiele istotnych punktów.
Tutaj to jest ważne miejsce, bardzo ważne miejsce. Nasz założyciel, jego po pierwsze, prawda, święty Jan Bosko, no i te sny tutaj ciekawe, prawda, jeden sen misyjny, pierwszy misyjny sen, no i drugi spełniony sen, mówiący o dziełach, które będzie spełniał w przyszłym życiu ksiądz Bosko, prawda? To nie są elektroniczne zabawki. To słuchajcie, chłopcy, którzy bardzo, bardzo chcą chodzić do szkoły, biegają do tej szkoły nawet po 12 kilometrów i my się tak często dziwimy, skąd tacy świetni sportowcy, prawda? Skąd się to wzięło? Właśnie oni ćwiczą, słuchajcie, bo oni biegają do szkoły.
Po co marnować część swojego życia, żeby jechać na drugą półkulę, 2, 3 miesiące, pół roku, rok spędzić z dala od najbliższych, z dala od rodziny, poświęcać się, żyć w brudzie, w ubóstwie, wystawiać się na inne choroby?
A ja tu przyjechałam z moją mamą, a właściwie moja mama tutaj do mnie przyjechała z Gdańska.
Dzień dobry.
I jak się Pani czuje w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym?
Dobrze, bardzo dobra kawa i piękni ludzie.
Jakieś słowa do córki, które chciałaby Pani przekazać w tym szczególnym czasie?
Ewunia, te słowa, które sama mówiłaś, że nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. My się będziemy za ciebie modlić. Będzie dobrze.
Co uważasz, co sądzisz, czy się cieszysz, czy obawiasz z myślą o moim wyjeździe?
Wiesz co, chciałam ci powiedzieć, że jestem mega z ciebie dumna. I nie dlatego, że się wybierasz gdzieś, a dlatego, że się odważyłaś.
Będziecie płakać już teraz. Ale oddaję mikrofon.
Jestem tak zadowolona, że tu przyjechałam, jak popatrzyłam na was młodych, na taką rodzinę młodych ludzi, którzy witają się czule z rodziną i Kamila wśród nich i taka nie czuje się zagubiona, jest wręcz taka śmiała, taka odzywająca się, dyrygująca wręcz tu, odzywając się do księdza, proszę księdza, a teraz te gagi jakieś tam chciała, albo proszę powiedzieć mojej babci, bo się ciągle boi. Co myślę, to jest odważna dziewczyna, ona sobie poradzi.
Jakie wrażenia Państwu dzisiaj towarzyszą?
Super jest.
Pozytywne, jak najbardziej.
Bardzo. Radość wielka.
A z czym jest spowodowana ta radość?
Nie, mnie rozpiera, nie, ja powiedziałam dawno, mnie rozpiera duma. Będę płakać.
Podobnie. <laughs> Nie no, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zobaczyłem ogrom pracy, którą Basia włożyła w to, żeby dopiąć swego. Dopina swego w kolejnym temacie. No i widzę też jej radość. Także obawy, które mam, pozostaną, ale są... No widać, że to po prostu jest jej potrzebne i że ma to ręce i nogi.
A ja się przestałam bać, bo nabrałam takiej pewności dzisiaj, że to jest coś, do czego <clears throat> Basię ewidentnie Bóg wzywa. I jak Bóg do czegoś wzywa, to będzie się opiekował. I jestem pewna. A jak nie, to Basia wie, że trzeba mówić: Jezu, ty się tym zajmij, nie? No. Także jest radość potężna, jest wzruszenie. Cieszę się też, bo Basia jedzie do miejsca, gdzie będą dzieci sierociniec, więc w jakimś sensie będzie to nasza większa rodzina. Będziemy się nimi też opiekować i duchowo, i też, no ufam też jakoś inaczej. Także się cieszymy.
No ja się też cieszę, że się czegokolwiek dowiedziałem wreszcie.
Powiedział, że coś tam matwis, czy coś takiego. Myślę, o co mu chodzi, że to jest matwizy, to jest, że tak dziwnie zaczął to kazanie, nie? A potem się okazało, że on mówi po gruzińsku. Także siedzimy tutaj dzisiaj w słonecznym Somie.
On już nagrywa?
Nie wiem, Basia właśnie nas nagrywa. No i tak, cały weekend tutaj siedzieliśmy, było super. Rodzice byli zadowoleni, myślę. Tutaj z Ewką opowiedzieliśmy wszystko, co trzeba. Wiedzą, że jesteśmy bezpieczni, że przeżyjemy misję.
Chłopcy, którzy trafili z ulicy, byli to w większości chłopcy, którzy z tej ulicy zostali zabrani. Ta pomoc została im zaproponowana tam na miejscu na ulicy. Ja nie kojarzę, może Monika, ty pamiętasz taką historię, ale nie kojarzę historii chłopca, który z ulicy sam wpadł na pomysł, że pójdzie do Salezjanów na placówkę, nie? To wyglądało tak, że albo ksiądz Michał wsiadał w samochód, jechał konkretnie w te miejsca, w Kabłę, gdzie wiedział, że ci chłopcy się gromadzą. Oni mieli takie swoje rewiry. Byli chłopcy, którzy mieszkali przy, jak się nazywał ten? Tak, przy Shoprite, no to była jedna grupa chłopców w ulicy. Byli chłopcy, którzy tam stacjonowali przy innym markecie, byli chłopcy, którzy stacjonowali przy Hungry Lionie. I oni też mieli swoje zasady, z tego co tam od nich i od opiekunów się dowiedziałam, że oni tych rewirów swoich pilnowali, nie wchodzili sobie w drogę. Jedyny czas, kiedy ze sobą jakoś tam współpracowali, no to rozgrywali mecze, nie? To raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie oni rozgrywali ze sobą mecze pomiędzy tymi grupami. Oczywiście, że jest grupa chłopców, z którymi ten kontakt miałam dużo lepszy, a jest taki Abraham, z którym praktycznie żaden, nie? Oczywiście jest to też po stronie chłopca, bo to chłopiec bardzo zamknięty i to są te dwie strony. Nie można też na siłę próbować tam kogoś do siebie przekonać, bo się nie da się takiej rzeczy zrobić.